Dzień dobry, tak. Powinno się to teraz nagrywać. Jak widzicie, tu ekran gry. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z serii Minecraft. Mamy zainstalowanego Herobrine Moda. Może zrobimy z nim serię. To jak na razie jest tu kilka światów. My odpalimy sobie nowy świat kreatywny. Damy filmik. Dobrze chyba napisałem. Tak, tutaj damy pierwszy lepszy tekst. Twórz nowy świat. I wchodzimy. No, generuje się nam. Dobrze mówię, zapisuję czanki. Chyba tak. Tak, i oto nasz świat. Dżungla, jak zwykle. Mój fart. Uff, ale mi ścina. Chwila. Chwileczka. Zmniejszymy to na short, damy, tak. Już nie powinno tak ścinać. Tak, co by tu powiedzieć, no. Może dzisiaj wieczorem nakręcę pierwszy odcinek z Herobrine Modem. Tia. Mam paczkę od Kaczormana 1, czy jakoś tak. Uff, co by tu jeszcze powiedzieć? No, raczej nic. O, niech się załaduje ta mapa. I tak, mam teksturpak Misa i na nim będziemy grać. Ja tak osobiście nie lubię teksturpaków, ale ten mi się naprawdę spodobał. Daje on niektórym rzeczom takiego mroku, niektóre są bardziej wesołe. Na przykład, kurde, tu mi się to nie podoba. No tu na przykład tak, jeszcze tu ma na items. <laughs> Czemu by nie? Na przykład TNT, no bardzo fajnie wygląda, XXX. Czemu by nie?
Tia. No i bronie też mają dość fajną teksturę. Jest jeden taki duży plus. Tego chyba nie ma w żadnym teksturpaku. Ta, to jest mój skin. Jak chwilowy mój skin. Tutaj dostajemy te pierwsze przedmioty, z których zrobimy właśnie totem Herobrine'a. Tutaj kamienne rzeczy i złoty miecz. Złoty miecz, bo tutaj jest właśnie Mokratus i jeśli wiecie, dodaje to nam tego nie Herobrine'a, wilkołaka, który najlepiej jest zabić złotym mieczem. Tak. I co ja wam chciałem pokazać? Tak. I tutaj nie mamy takiego czegoś, że mamy taki w połowie czarny ekran, tylko po prostu taka twarz creepera. Mają taką jasną twarz creepera. Jeśli się dobrze przyjrzycie. Sorry za mój zrypany głos i za możliwe szumy. Szumy. No lecz cóż. Takie życie. Tak. Tutaj mamy różne rzeczy takie. No. Dzisiaj się postaram to wrzucić. I dzisiaj wieczorem postaram się też nakręcić pierwszy odcinek z Herobrine Modem. I jeśli będzie przychodzić jakaś większa ilość widzów, na przykład 20, no to będę robić specjale jakieś oczywiście. No bo czemu by nie? No to już raczej koniec tego odcinka, nie wiem jak to tam, raczej odcinka chyba. Troll, to jest takiego goblina, znaczy no goblina jeszcze nie widziałem. Tak. No. Jakie zakończenie. Tak. No. No a więc cześć, pa. Trzymajcie się, ludzie.